vApp, albo też Virtual Application, to nic innego niż warstwa abstrakcji, pojemnik na maszyny wirtualne i sieci wirtualne. W tym odcinku pokażę, jak taki vApp utworzyć oraz wykonać na nim kilka podstawowych operacji. Zaczniemy od utworzenia vAppu razem z nowymi maszynami wirtualnymi. Z menu wybieram Applications, a następnie zakładkę Virtual Applications. Wciskam New vApp. Wybieram V D C, w którym ma być utworzony ten vApp z maszynami wirtualnymi. Nadaję mu nazwę. Zaznaczam Power On, żeby nowe maszyny wirtualne zostały od razu uruchomione, a następnie przyciskiem Add Virtual Machine definiuję maszyny wirtualne. Ja dodam od razu dwie maszyny. Zauważmy, że w momencie wyboru sieci dostępne są wszystkie sieci obecne w danym V D C. Po zdefiniowaniu maszyn wciskam Create. vApp został stworzony, wciskam Details. Pod Virtual Machines widzę dwie maszyny wirtualne. W Network Diagram widzę wizualizację połączeń sieciowych. Gdybym chciał teraz podłączyć do tych maszyn wirtualnych sieć, której wcześniej nie wybrałem na etapie tworzenia, muszę najpierw dodać ją za pomocą All Actions, Add, Add Network. Tutaj zaznaczam org V D C Network, a następnie mam do wyboru ExampleNet i Oracle Direct. Wybiorę tą drugą sieć, wciskam Add. Żeby podłączyć sieć do maszyny wirtualnej, wchodzę do Virtual Machines, klikam na nazwę maszyny wirtualnej, przechodzę do N I Cs. Wciskam Edit. Tworzę nowy interfejs sieciowy, wciskając New i w Network wybieram sieć. Zauważmy, że nie ma dostępnej sieci ExampleNet, ponieważ jej nie dodałem do tego vAppu. Wciskam Save. Wracam do poziomu vAppu i w Network Diagram widzę zaktualizowane połączenia sieciowe. vApp, podobnie jak maszyna wirtualna, może być udostępniony poszczególnym użytkownikom. W tym celu z All Actions wybieram Share. Zaznaczam odpowiedniego użytkownika, poziom dostępu i wciskam Share. Mogę też zmienić właściciela, do czego użyję opcji Change Owner. Zaznaczam użytkownika i wciskam OK. Zmieni to również właściciela maszyn wirtualnych należących do tego vAppu. Przechodzę do Applications i w Virtual Applications widzę zaktualizowane pole Owner. Żeby wyświetlić maszyny wirtualne nienależące do żadnego vAppu, przechodzę do Virtual Machines, klikam na Advanced Filtering i w Standalone V Ms zaznaczam Yes. Takie maszyny typu Standalone można przenieść do vAppu. Z Actions mogę wybrać Move, żeby przenieść do istniejącego vAppu, albo Convert to vApp, żeby stworzyć nowy vApp i od razu do niego dodać daną maszynę wirtualną.
Przechodzę do Virtual Applications i widzę tutaj nowy vApp zawierający właśnie tą jedną maszynę. vAppy zawierające dokładnie jedną maszynę w Actions posiadają operację odwrotną Convert to V M. Po jej zastosowaniu widzę, że znika vApp, a pojawia się maszyna standalone. Poza funkcjonalnościami, które poznaliśmy, vApp posiada też całkiem spore możliwości, jeżeli chodzi o sieci. Ale do tego tematu wrócimy jeszcze w którymś z kolejnych odcinków.